Cześć, witam serdecznie. Ostatnio poproszono mnie, abym wytłumaczyła, czym różni się poczucie własnej wartości od pewności siebie. Pewność siebie to nic innego jak wyuczone zachowanie, podczas gdy poczucie własnej wartości jest to stan, który można osiągnąć. Pewność siebie. Tak wiele kursów zarówno w Polsce, jak i w Stanach Zjednoczonych zachęca do tego, aby uczestniczyć w nich i nauczyć się pewności siebie. Jest to bardzo dobrze sformułowane, nauczyć się pewności siebie. Pewności siebie możemy się nauczyć. Nasz mózg może omylnie zrozumieć sygnały wysyłane z ciała i wypuścić do krwi te hormony, które odpowiedzialne są właśnie za taką postawę, którą człowiek przypomina często osobnika pewnego siebie, a niekoniecznie jest osobą o poczuciu własnej wartości. Pewność siebie. Wystarczy wyprostować się, stanąć właśnie w ten sposób, unieść brodę do góry i zdecydowanym krokiem wejść do jakiegoś pomieszczenia, w którym siedzą ludzie i już być odebranym za pewnego siebie. Tymczasem pod skórą tego człowieka może drzemać strach i lęk, niemniej jednak przez otoczenie jest on odbierany jako pewny siebie i zaczyna się również pewnie czuć. Weźmy taki przykład. Mężczyzna idzie do klubu, by poznać jakąś dziewczynę, zachowuje się w sposób nonszalancki, podchodzi do niej i z takim tupetem prosi o wspólne wyjście na zewnątrz, czy też zaprasza ją do tańca. Mężczyźni obserwujący go z innej perspektywy stwierdzają: kurczę, ten facet to jest pewny siebie. A tak naprawdę pod tą przykrywką pewności siebie często jest poczucie niskiej wartości, ponieważ w momencie, czy też brak poczucia wartości, własnej wartości, ponieważ w momencie, kiedy ten człowiek, ten sam pewny siebie mężczyzna usłyszy negatywną odpowiedź ze strony kobiety, która nie będzie chciała z nim opuścić lokalu, czy też nie będzie chciała z nim zatańczyć, nagle jego samoocena diametralnie spadnie w dół. Tym jest właśnie poczucie, tym właśnie różni się poczucie własnej wartości od pewności siebie. Możemy być pewni siebie, kiedy nam się coś udaje, kiedy jesteśmy przekonani o tym, że coś nam wyjdzie i w momencie, kiedy nam to nie wychodzi, bądź też coś nam się nie udaje, przestajemy być pewni siebie. Samoocena spada. Podczas gdy poczucie własnej wartości jest to stan, który raz osiągnięty tak naprawdę powinien z nami trwać, bowiem pewność siebie, która jest wyuczoną postawą, Różni się i to bardzo od poczucia własnej wartości. Poczucie własnej wartości jest to zdanie sobie sprawy, że nie jestem ani gorszy, ani lepszy od kogokolwiek. Jestem taki jak inni ludzie. Posiadam zarówno swoje pozytywne cechy, swoje zalety, ale również wady. I akceptuję się nie tylko z zaletami, ale również ze swoimi wadami. Akceptuję siebie takim, jakim jestem i wiem, że jestem jeszcze sam dla siebie do końca niepoznany, ponieważ dopiero różnego rodzaju sytuacje życiowe, okoliczności sprawią, że będę mógł powiedzieć, iż w takich okolicznościach zachowam się tak i tak, pod wpływem takich sytuacji życiowych zachowam się tak i tak. Przestaję oceniać, przestaję się osądzać, przestaję nosić na sobie jarzmo poczucia winy, zaczynam wyciągać wnioski i być człowiekiem odpowiedzialnym za swoje życie, czyli biorę życie we własne ręce. Już nie dotyczy mnie coś takiego jak niska czy też wysoka samoocena, ponieważ ona nie idzie w parze z poczuciem własnej wartości. Nie można mieć mniej albo więcej poczucia własnej wartości. Albo ma się poczucie własnej wartości, albo się go nie ma. Niektórzy mówią, będę powodować, aby moje poczucie własnej wartości wzrastało. Ono nie może wzrastać. Ono jest albo go nie ma. Tak jak nie można być trochę w ciąży, tak nie można mieć trochę poczucia własnej wartości. Kiedy je się posiada, znika samoocena, nie staje się dla siebie krytykiem, oskarżycielem czy też sędzią, tylko człowiekiem, który akceptuje samego siebie, który zdaje sobie sprawę ze swoich mocnych stron i ze swoich słabości i wie, że na całokształt składają się zarówno jedne, jak i drugie, bo jedne bez drugich nie mogą istnieć, tak jak dzień nie może istnieć bez nocy, tak jak dobro nie może istnieć bez zła, tak jak światło nie może istnieć bez ciemności, bo gdyby była tylko ciemność, to przestałaby nazywać się ciemnością, ponieważ nie znalibyśmy jasności. Gdyby było tylko dobro, to przestałoby się nazywać dobrem, ponieważ nie byłoby odniesienia do zła. Gdyby był tylko dzień, przestał być nazywany dniem, ponieważ nie byłoby nocy, czyli nie byłoby odniesienia do tej pory doby. Także, kochani, poczucie własnej wartości jest to stan, w którym już automatycznie jesteśmy pewni siebie, ponieważ jesteśmy zaznajomieni ze swoimi zaletami, ze swoimi słabszymi stronami, podczas gdy poczucie własnej wartości często jest to postawa wyuczona. I jeżeli nie idzie w parze z poczuciem własnej wartości, tak naprawdę jest to kolos na glinianych nogach. Życzę udanej niedzieli. Cześć!